Siemano mordy, z tej strony Wotyk Gaming kropka P L. Dzisiaj w odcinku będzie Q and A z okazji dwudziestu subów. Pobiliście nawet o całe dwa suby, bardzo dziękuję. E, py-, zanim przejdziemy do pytań, bardzo chciałbym zachęcić Was do subowania mojego kanału, ponieważ odcinki będą pojawiały się powiedzmy raz na trzy dni. Po prostu postaram się jak najszybciej. I jeżeli wbijemy pod tym filmem pięć łapek w górę, natychmiastowo leci kolejny odcinek. Oraz jeżeli, e, spodoba Ci się film, możesz zostawić łapkę w górę. A jeżeli chodzi o to, jakie będą pytania, teraz możecie się dowiedzieć. A więc zacznijmy od pierwszego pytania od mojego kolegi Adacho. Czemu zacząłeś nowy kanał? E, powiedzieć Ci szczerze, Adacho, zacząłem nowy kanał, ponieważ po prostu znudziło mi się na tym i nie miałem co nagrywać, więc zacząłem nagrywać na laptopie, jak Ci kiedyś mówiłem. A więc przechodzimy do Kiśla. Ile masz lat? E, powiedzmy, że mam już trzynaście. Kolejny użytkownik Sandy. Jaką masz poradę, żeby nie nudzić się na kwarantannie? Poradę mam taką, żeby porobić sobie co, co chwilę, powiedzmy, nie wiem, trochę posiedzieć w domu, trochę wyjść na podwórko, wdechnąć coś, no po prostu różne rzeczy. Niestety tylko tyle pytań było, więc skop-, sobie skopiowałem trochę innych pytań, e, takich typowych na Q and A, a więc przechodzimy. Jaki jest mój ulubiony kolor? Mój k-, ulubiony kolor jest to niebieski i szary. Do której klasy chodzę? Chodzę do klasy szóstej, ale będę do siódmej. Ulubiony przedmiot szkolny. Jest to W F, matematyka oraz, bio-, e, oraz geografia. Jaki jest mój ulubiony smak gumy? Jest to oczywiście, e, guma balonowa. Czy kiedykolwiek wygrałem, e, coś na konkursie u jakiegoś youtubera, czyli na giveawayach? Tak, wygrałem karnet bojowy na Fortnite'a u Ernesta. Jest to bardzo popularny youtuber, pon-, chyba bodajże dwieście czterdzieści tysięcy subów. Y, Jeżeli się pomylę, to możecie mnie poprawić. No ale tak, wygrałem. Jakie piosenki oglądam? No różne oglądam, ale najczęściej mogą być to albo ho-, e, Hot sixteen, czyli właśnie hot, e, gorąca szesnastka, albo Alana Walkera, jeżeli kojarzycie. Dobra. E, zostały nam dwa pytania, więc przedostatnie brzmi. Jaka jest moja ulubiona pora roku? Moją po-, ulubioną porą roku jest zima. Okej, i przechodzimy do ostatniego pytania. W jakie gry grasz? A więc widzicie, ym, chciałem grać w Fortnite, ale mam taki jeden błąd. To mm, mogę zaliczyć Fortnite, gram w Robloxa, gram w World of Tanks, y, gram w Farminga, y, gram w Ori and the Blind Forest i gram jeszcze w Brawla. No, jeżeli chodzi o pytania, to już wszystko i dziękuję Wam za oglądanie tego krótkiego, a zarazem ciekawego filmu. Możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli film się spodoba, subskrypcję, jeżeli chcecie dostawać powiadomienia, a ja kończę. Cześć!